Witajcie moi kochani, zaczynamy od świeczek. Zobaczcie, jak dużo jest tutaj e, świec do wyboru, do koloru. Naprawdę kolorów jest bardzo, bardzo dużo. Tu mamy niebieską i ta niebieska jest za siedem złotych. Za siedem złotych. Dobra, taka mała. Tam obok macie troszeczkę większą. Ale ja tu chcę Wam poszukać, czy widzę jakieś nowości. Idziemy, idziemy. Te świece były na promocji. Niektóre z Was skorzystały. Dobra, ja już widzę tutaj e, fajne świeczki. Tu mamy takie, ładnie pachną, bardzo delikatnie. Mamy takie w takim jakby kieliszku i kosztuje osiem złotych. Ale idziemy dalej i mamy nowości. Takie podstawki jakby pod świece, takie jak się kiedyś za dawnych czasów chodziło ze świecami. dziesięć złotych kosztuje taka podstawka. Ona jest, jak widzicie, taka nakrapiana, nie jest biała, tylko jest taka, mm, no nie biała. Zobaczcie, same widzicie, jaki to jest kolor. Ma takie kropeczki, zobaczcie tu, jaka fajna. Mi to się zaraz kojarzy z jakimś zamkiem, że kiedyś mieli, e, mieli takie, no właśnie takie podstawki pod świecę. Ale to tylko mi się tak kojarzy. <laughs> Chyba. <laughs> Dobra. Idziemy dalej. Tu mamy dużo, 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 ale wszystkie już chyba Wam pokazywałam wcześniej. Jeżeli jesteście tutaj nowi, to zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Lecimy do dwunastu tysięcy. Na dwanaście tysięcy subskrypcji zrobimy rozdanie. Także naprawdę warto. Zachęcam każdego, to nie kosztuje Was nic, a mi pozwala się rozwijać. Dobra. Mamy tutaj lampion za pięćdziesiąt złotych w takim stylu boho. Tak on wygląda. Jest taki troszeczkę te drewno jakby przepalone. U góry jest metal czarny. Tu się otwiera, zamyka, jak to przeważnie w takich lampionach. A obok mamy prześliczne nowości, które Wam już pokazywałam i dziwię się, że to nie schodzi. No to jest tak fajne. dwadzieścia pięć złotych kosztuje. Bardzo ładne. Większość pewnie będzie szukała takich lampionów, jak będą święta Bożego Narodzenia, bo wtedy robi się taki klimacik, nie? W domu. Ja również robię różnymi takimi lampeczkami ledowymi. Tu Wam jeszcze tak przejadę. Zobaczymy, czy piesek w tym Pepco jest również na promocji, bo w tym wcześniejszym Pepco był za dwanaście chyba złotych. Tu jest dwadzieścia złotych. Tu nie ma promocji. Nie wiem, dlaczego tak jest, że w jednych jest na promocji, w drugich nie ma. Ok.
Widzę fajną pufę. Tej pufy jeszcze nie pokazywałam. Ona jest taka, jak widzicie, w takim e, kolorze kawy z mlekiem. Poczekajcie, wyciągnę ją. Zobaczcie, ale ładna naprawdę. I one są wszystkie welurowe. Znaczy nie wszystkie, ale akurat ta jest welurowa. A jak pewnie wiecie, welur jest bardzo, bardzo miły w dotyku. I ona kosztuje pięćdziesiąt złotych, trzydzieści osiem na trzydzieści osiem na trzydzieści osiem centymetrów. O matko, aż się zapowietrzyłam. Eee, I to jest, słuchajcie, dwa w jednym przecież, nie? Eee, możecie sobie ją postawić ładnie, że jest dekoracja, a do środka wrzuca, wrzucacie sobie rzeczy, które nie chcecie, żeby były na wierzchu. Ja wrzucałam kiedyś skarpety, jakieś szaliki, dzieci wrzucały zabawki, jak miałam takie pufy. E, także mm, one naprawdę bardzo fajnie się przydają. E, lecimy dalej. Tu mamy kocy, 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 koce, kocyki. E, I nie pamiętam, czy bym to pokazywała. czterdzieści złotych kosztuje, sto trzydzieści na sto sześćdziesiąt centymetrów. Czarno-biały. Poczekajcie, wyciągnę Wam. E, jeszcze on ma takie frędzelki. No fajny, fajny. Dobra, tak on sobie tutaj wygląda. Ja zakupiłam parę rzeczy z Pepco, więc pokażę Wam w filmiku. Świetny w dotyku, słuchajcie. sto złotych kosztuje, dwieście na dwieście dwadzieścia centymetrów, ale on jest duży, dlatego tak dużo kosztuje. Ale naprawdę w dotyku jest przecudny, gdzieś położyć w sypialni na łóżko, przecudny. Ja zakupiłam sobie, właśnie zaczęłam Wam mówić i nie dokończyłam, zakupiłam sobie kilka rzeczy w Pepco, żeby trochę ocieplić sobie e, mieszkanie. E, pokażę Wam w którymś z filmiku, z filmików, e, bo już e, mm, będziemy się za to zabierały. Dobra, tu mamy kocyki i tego nie wiem, czy nie pamiętam już, powiem Wam szczerze, że tyle rzeczy Wam pokazuję. sto trzydzieści na sto siedemdziesiąt kosztuje dwadzieścia pięć złotych i tak on wygląda. A tu macie rysunek, jak wygląda, jak się go rozłoży. Nie pamiętam, czy Wam pokazywałam, kurczę, tyle rzeczy już Wam pokazywałam, że ja naprawdę e, czasami nie pamiętam, czy, czy coś już było, czy czegoś nie było. Zwłaszcza, że pokazuję Wam z kilku sklepów e, te dekoracje. Dobra. Tu mamy łazienkowe e, dodatki. To wszystko również Wam pokazywałam, ale wjechały fajne półeczki. Półeczki plastikowe. Półeczki. To jest taka, zobaczcie, taki, możecie sobie włożyć gąbkę, kosztuje pięć złotych. Możecie sobie włożyć gąbeczkę, jakąś ściereczkę, możecie przyczepić sobie to w kuchni, możecie sobie przyczepić to w łazience, żeby Wam odciekało. Tu mamy biały, mamy taki kremowy i jest jeszcze w kolorze szarym.
Także tak to wygląda. Często te gąbki się walają. U mnie też się wala ta gąbka. Już miałam ten koszyczek nawet z Pepco, ale mi spadał, więc go y, oddałam. Y, I teraz y, zastanawiam się, co mam zrobić, y, żeby ona nie leżała po prostu w zlewie. piętnaście złotych kosztuje taki śmietniczek. Może ktoś potrzebuje. Gdzieś do jakiegoś biura, gdzieś do jakiejś łazienki. Taki malutki. Taki malutki. I tu jest biało-szary, a tam jest szaro-biały, tak? Tak, także tak tutaj tak zamienili. Co my tutaj jeszcze mamy? Jeszcze mamy takie y, ala gąbeczki za dziesięć złotych, sześćdziesiąt pięć na czterdzieści trzy centymetry. Y, to często widziałam, y, ktoś tam, y, często widziałam używane jako na przykład wychodzi się z wanny czy spod prysznica. Y, takie gąbki, nie wiem, czy ktoś jeszcze do czegoś innego używał takich rzeczy. Jeżeli używacie, to dajcie znać w komentarzu. Może komuś podpowiecie, bo ja też nie jestem alfą i omegą i też nie wiem, co jest do czego. Znaczy, no nie wszystko, tak? Dobra, szklaneczki, do których powracam, bo jest naprawdę warto. Są fajne i za fajną cenę. Ona jest tutaj taka duża, kosztuje piętnaście złotych. Ale jak wiecie, że gdzieś czy w jakichś innych sklepach one są droższe. Ja mam taką, gdzie ja kupowałam? Chyba w Netto. Jedna mi się zbiła, bidula, i mam jeszcze jedną, ale nie wiem, czy nie skuszę się na te wyższe właśnie z Pepco. Dobra, tu mamy kubeczki. Chyba nic nie dojechało nowego. Nie, jeden jest. Jeden widzę nowy. Tu mamy Tu mamy taki wciapki. Tu mamy taki wciapki, kosztuje osiem złotych. Dobra. A nie, jeszcze jeden widzę nowy. O matko, jaki śliczny. Już Wam pokazuję. Zobaczcie, jaki ładny. Tu mamy taki, tam z tyłu wisi jeszcze jeden, tylko że ze złotą rączką. Zobaczcie, jaki ładny. Złoto granatowy za dwanaście złotych. Duży, duży naprawdę. Porządną kawę albo herbatę możecie sobie wypić. I tam z tyłu jest jeszcze jeden, tylko że ucho jest złote i troszeczkę inaczej namalowany, pomalowany. Dobra, talerze, talerzyki. Bardzo, bardzo dużo tego można sobie pokompletować. Dobra, idziemy dalej. Dalej mamy szczotki. Słuchajcie, może ktoś potrzebuje do szorowania w łazience czy w kuchni. Tu mamy taką, już Wam pokazuję. sześć złotych kosztuje, ale od razu rzuciły mi się w oczy, od razu zobaczyłam, że to jest jakaś nowość, że tego nie było. Czekajcie, chwycę ją porządnie. Te włosie jest ani mię-, miękkie, ani twarde, takie chyba akurat w, w sam raz do szorowania. Także tak wygląda, ładna, fajny kolor do-, dodali. Nie jakieś tam, tak jak tam wiszą brązowe czy żółte.
Tylko taka e, neonowa zieleń. Dobra, do tego możecie sobie dobrać taką szczotę do szorowania e, jakichś takich wazonów czy butelek nawet dla dzieci i taką szczotkę. Tada! Powiem Wam szczerze, że pierwszy raz coś takiego widzę. Nie wiem, czy to nie jest właśnie do tych płyt indukcyjnych, bo tu jest jeszcze coś takiego. To znaczy nie wiem, czy tą drugą stroną w ogóle można, bo ja mam e, na gaz i nie orientuję się. Dajcie znać, jak ktoś ma płytę indukcyjną, czy to jest właśnie do tego. Kosztuje sześć złotych. Dobra, odkładam. I jeszcze pokażę Wam cenę tej szczotki. E, to też sześć złotych. Czyli po sześć złotych macie takie szczoteczki. E, I ta, jak widzicie, ma tutaj szczotkę, a na końcu, na końcu e, ma gąbeczki. Ma takie gąbeczki. Zobaczcie, tutaj leżą, nie musiałam się tam wyginać do góry. Dobra. Tu mamy, a nie, to już Wam pokazywałam, więc nie będę Wam tutaj e, w każdym odcinku pokazywać tych ściągaczek. I tak Wam przejadę. Może komuś akurat coś wpadnie w oko, a nie widział, e, to może zobaczyć sobie to u mnie w przeglądach. Wszystko, wszystko już tutaj mamy. Czasami jeżeli coś się opłaca, e, żeby do czegoś wrócić, to wracam. Albo jak długo już nie, e, nie pokazywałam, to również pokazuję, bo może ktoś akurat nie oglądał. Dobra, i tu mamy koniec. I tu mamy ściankę z promocjami, z przecenami, przepraszam. Wyprzedaże, przeceny. Możecie sobie kupić fajne rzeczy. Te szklanki były dosyć niedawno wystawiane. piętnaście złotych kosztowały, teraz kosztują dziewięć złotych. Dwie szklaneczki, zobaczcie jakie fajne. Chyba były jeszcze jakieś inne kolory. Dobra, tu mamy talerzyki. Tu można było sobie skompletować zestaw. Także tutaj mamy talerzyki. Yy, kosztuje teraz dwanaście złotych, a kosztował chyba dwadzieścia, o ile dobrze widzę. Dobra, może ktoś potrzebuje dla, e, dla dziecka do kanapek. Za dwa złote, słuchajcie, dwa złote. Przeceny już od dwóch złotych w Pepco. Tutaj kosztowało sześć złotych, a kosztuje trzy pięćdziesiąt. To są chyba worki do kanapek. No i ta szpatułka wielkanocna kosztuje pięć złotych. pięć złotych. Dobra, ale to, no to wydaje mi się, że się opłaca kupić za taką cenę. Zawsze pamiętam, że na Boże Narodzenie jest szał właśnie na takie patery, bo na tych paterach zazwyczaj ustawia się jakieś przepiękne dekoracje świąteczne i słuchajcie, zaraz Wam pokażę cenę, to po prostu szok. Z pięćdziesięciu na trzydzieści, więc biegnijcie do Pepco, zobaczcie jakie prześliczne te patery w takim stylu glamour. Tu mamy podkładki, podkładki są za trzy pięćdziesiąt, cztery sztuki. Tam są również inne kolory. Dobra, tutaj mamy e, szkatułkę z takich diamentów.
I ona kosztowała trzydzieści pięć złotych, a jest teraz przeceniona na dwadzieścia dwa złote. E, dobra, co my tutaj jeszcze mamy? To również było niedawno, ale widzę, że e, stoi. E, także tutaj takie dekoracje za dwadzieścia pięć złotych. Kosztowało czterdzieści, no to co się dziwić, że to stoi. Tam jeszcze są inne z tyłu. Jakiś kocyk na promocji. Dobra. Tu mamy pudełka, takie szkatułki. Tu mamy dwie dyszki za taką szkatułkę. E, I tu kuferek z czterdziestu na dwadzieścia pięć złotych. Szkoda, że nie ma szarego, bo szary bym na pewno wzięła za taką cenę. Jest tylko pomarańczowy. No i tak, to już jest koniec mojego przeglądu. Dajcie znać, co by byście kupiły, co już kupiłyście i co byście chciały oglądać, co robicie. Życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, cześć.